Jak ktoś popatrzy za ostatnie 17 lat, od 2007, to jest naprawdę długi okres. Niektórzy ludzie jeszcze tyle na ziemi nie przeżyli 17 lat.
No tak.
Natomiast jakbyśmy sobie wydłużyli ten okres, przyszli inwestorzy, jakbyśmy sobie wydłużyli ten okres powiedzmy do 200 lat popatrzenia na ten rynek, to naprawdę to wygląda zupełnie inaczej.
A to są przyszli inwestorzy.
1/3 najtańszych spółek stale outperformuje. Outperformance znaczy zachowuje się lepiej od średniej, a 1/3 najdroższych spółek stale underperformuje, czyli zachowuje się gorzej od średniej.
Tak. Tak.
Tylko to jest tak, że te nadwyżki i te niedobory nie są stałe w czasie. I może się tak zdarzyć, i właśnie teraz się tak zdarzyło <laughs> za ostatnie 17 lat, że najwyższy poziom tej nadwyżki spółek nisko wycenionych do obecnego poziomu to jest jakieś 70% niżej. To jest bardzo duża przecena. Poprzednie przeceny 4 czy 5 dochodziły do 60%. Można powiedzieć, że jesteśmy mniej więcej na tym samym poziomie. Tylko potem to się odkręca. Jak to się odkręca, to nie mówimy o stopie zwrotu 10% średniorocznie, bo tyle rośnie rynek, czy 16%, bo tyle rośnie rynek w okresach structural bull market, czyli rynku byka takiego faktycznego, bo stoi w miejscu, czy dużo spada, ale potem wraca do tych poziomów zerowych structural bear market, czyli w rynku bessy. Tylko mówimy o dużo, dużo wyższych poziomach. I dokładnie na to czekamy.
I czekamy na to.